No moi drodzy, to co? Czekamy na Kudłatego. Ja wypuszczę drona i z drona nagramy, jak wjeżdża tutaj na parking. Ma 3 km do parkingu. Jest, mamy go namierzonego, moi drodzy. Tutaj. Za chwileczkę będzie na parkingu. No i mamy oto pana Kudłatego. Wychodzi z auta. Wychodzi, wychodzi, wychodzi i zobaczymy, czy tutaj dojdzie, czy będzie kazał się prosić, żeby do niego dojść. Zaraz zobaczymy. Najpierw go jeszcze tutaj nagramy z drona. No. No bo popsujesz.
Po pierwsze, zobaczcie tu. To już wam mówiłem o tym kanale, nie?
Zaraz.
Tutaj lipy nie ma, nie? A tutaj patrzcie, jakiego se frędzla przywiesił.
Tutaj, to, do.
Aaaa!
Puszek okruszek, proszę pana. Dobra. Lądujemy na tym. Na stole. I tyle, co widzieliście kudłatego, proszę bardzo, mamy tutaj. I lądowanko.
I oni, czyli...
No.
Co już? Już?
Coś chciał powiedzieć, wiecie, ale jak kamerkę zobaczył, to stres go złapał.
Chodzi o to, że ja mam opóźnione filmy, a ty nagrywasz na bieżąco, więc wiadomo, że to, co teraz pokażesz, to po prostu wyjdziesz przed szereg, nie?
<laughs> No, bo jaki kto jest, takie ma filmy. Dobra, słuchajcie, no ja wyjdę, ja już mówiłem o tym, zobaczcie co, jak popsuł, zaraz ja. Otwórz na tego.
Nie ma co chcesz otwierać.
Otwórz, no chciałem pokazać, jak żeś jak
Nie, ni chusteczki nie. Nie ma wstępu.
dał sobie ułamać kamerkę. Oj, taki ładny był, amerykański.
Gdzie ty chcesz wchodzić? Do takiego auta chcesz wchodzić, człowieku?
<laughs> No nie, no do popsutego nie będę wchodził.
Tutaj masz klunkra. Tu masz klunkra swojego.
Do popsutego nie będę wchodził. Ja pierdzielę.
No, jaja były, nie? Dobrze, że działa, bo jakby nie działała, to nie wiem.
Ojej.
To musiałbym na serwis czekać, nie?
No. No zobaczcie, co zrobił. Dajcie mu samochód. No on powinien tutaj starym 6.6 jeździć, no. Z manualną skrzynią i koniec. No. No zobaczcie teraz, Kudłatego też ma koszulkę, tylko on kupił taką, wiecie, zgniła zieleń, że niby żołnierz, że Ukraina, że wojna, to takie kupił.
Nie, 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 ja na wojnę nie, ale...
No, nie, no gdzie do wojny, to trzeba w wojsku.
Ale mam żółtą, mam pomarańczową, mam żywe takie, a ty co, czarne?
Żółtą kartkę to dostałeś, już nie raz ode mnie.
Czarny charakter, czarny charakter.
No, szwarc charakter się mówi, no.
No, szwarc charakter.
A nie, zieloną kupił, że niby wojsko, to sobie, ale do wojska nie poszedł.
No. No nie, a po co?
Bo po...
A po co?
A no właśnie, no.
Szkoda czasu na wojsko.
No, szkoda czasu. W wojsku się kształtuje charakter.
Mhm.
Co tam grzebiesz mi?
No patrzę właśnie, jak tutaj.
Zobaczcie, włączył mi nawigację i coś psuje, kurde. No dobra, to co? A, pokaż jeszcze, jak to widać w tym lusterku stąd. Dobrze widać? Połamanym, ale dobrze, czy...
Widać wszystko. No zobacz, no zobacz, normalnie widać. Tu masz, już widać, no.
A, czekaj.
Tylko jest przekłamane trochę, jest przekrzywiony ten obiektyw, nie?
Nie, no dobrze widać.
No nie widać tak, jak powinno być, ale widać, widać, da się jeździć, no.
No, tylko że teraz, moi drodzy, tak, przez to, że mu taki baran ułamał to lusterko, on tu sobie pokleił, to teraz tak, te wszystkie linie, które tutaj są,
One są nieustawione, nie?
no one już nie są ustawione, bo tu wiadomo, i poziom musi być odpowiednio ustawione, ta kamerka, także to już nie działa, nie? Jeżeli chodzi o te wszystkie dodatkowe
A druga sprawa jest taka, że na przykład przejeżdżałem przez wąski parking, wiesz, na dupach byli poustawiani i kurde, Wypadałoby, żeby przejechać, złożyć kamerę, nie?
punkty. Aha. A no właśnie.
Na przykład, no ale nie mogłem jej złożyć.
No.
Musiałem tak się, no dosłownie, no piczy kładź, nie?
Bo jak jest lusterko, to sobie złożymy i się przeciśniemy. To może elektrycznie złożyć. No ale jak jest połamane, to nie może. To już dupa blada. Do wymiany kamera. Cena?
5-6 tysięcy netto złotych.
Złotych.
Plus robocizna, to myślę, że gdzieś koło dziewiątki wyjdzie, nie?
No. Taki plus takiego gówna.
No.
A jeszcze jakby doszedł do wymiany ten, to ciężko powiedzieć. Zobaczcie, jak w hinduskiej taksówce.
Dobra.
No dobra, kudłaty wlazł i nie zgadniecie, gdzie jedzie. Jedzie pod prysznic. Tu jest, tu tylko wystarczyło iść, to by się kręciło już ta pauza. To teraz zerwię pauzę. Zerwię pauzę.
Nie, bo na Alaskę jadę i co?
Straci. Ha, a na Alaskę jedzie. Jednak tak, na Alaskę. Dobrze, żeby, bo już powiedział dobra, dobra, żeby nie było lipy. <laughs> Żeby nie było lipy, że stąd przyjeżdża na drugą stronę, to na Alaskę jedzie. Bo mu podpowiedziałem. Ciekawe, czy tam da radę, bo na Alasce są prysznice na kartę elektroniczną. Pokazuje, że stop, a nie macham mu. Iś ty. Gamoń jeden. Pokazywałem stop!
Ale co ty myślałeś, że ja go nie widzę?
Co?
Myślałeś, że ja go nie widzę?
A idź ty tam. Nara.
Jakbym go nie widział, to już bym tej kamery nie miał, nie?
No. Dobra. Kudłaty pojechał, moi drodzy. Ja też wsiadam i jedziemy. A my udajemy się na koguta. Dobra. Schowam tylko drona i lecimy na koguta. Dobra, teraz my wyjeżdżamy. 2 godziny, 2 godziny 5 minut. Tyle czasu nam zajmie dojazd na koguta. Czyli będziemy na 17.
Skręć w prawo.
No, nie wiem, czy będzie ciemno, czy nie. Ciężko mi powiedzieć. W każdym razie,
Skręć w prawo.
jak nie będzie ciemno, to od razu się przejdę połazić, ale to od razu. Nie? Tam pójdę w kierunku jeziorek i zrobię sobie kółko, żeby się poruszać.
No bo cały dzień widzicie, człowiek tylko w tej ciężarówce siedzi, dupa rośnie, zresztą widzieliście. No po mnie nie, sorry, bo że tak powiedziałem, ja mam czarną koszulkę, to wyszczupla, ale po kudłatym przy tej jego zielonej, zgniło zielonej, no to niestety było widać, co się dzieje z człowiekiem, jak się nie rusza.
Po 200 metrach skręć w prawo, następnie lekko w lewo.
A tam co to jest, kurde, BMW? Audi? Cholera wie, takie zamaskowane. No, także nagrałem gada, jak wjeżdżał. Tutaj bym po ten maszt zahaczył, ażurowy.
Skręć w prawo, następnie lekko w lewo.
Bo tu trzeba uważać, to jest za dużo lamp, za dużo masztów, żeby sobie tyłem latać, nie?
Lekko w lewo, lekko w prawo, A36, E60.
Okej. Szpula na koguta. Nie wiem, czy za chwilę nie będzie padał deszcz, bo tak się spaskudziło, że cholera, tak trącę kudłatym trochę, że popsuje mi wyjście na spacer. Że ja będę się smucił, <laughs> a gadzina się z tego powodu cieszy. Jak pada deszcz i nie może wyjść, bo ma usprawiedliwienie. No i tak jak powiedziałem, zbierało się, zbierało i coś tutaj pada nam z nieba, także ze spaceru nici. Dlatego pojadę dalej. Na Burga. Do Burga mam, o, równo godzinę, 80 km. Będziemy tam na 17:30. Co prawda kropi, jest pełne zachmurzenie, ale tam za drzewami gdzieś przedziera się słońce. Ono oczywiście zachodzi, ale gdzieś znalazło taką lukę i zaraz zobaczycie. O, tu już troszeczkę widać. Pojawiło się, wygląda troszeczkę jak statek kosmiczny obcych. No naprawdę. No i ten, jak zejdzie przez tą szczelinkę, to znowuż tam zniknie. Mamy Burga. No i teraz będziemy patrzeć.
Dojechałeś do zaznaczonego punktu trasy, Kurort Plaż.
Tam na tej patelni to pewnie jest miejsce, ale
Znajduje się po prawej stronie.
ciekawe, czy tutaj by coś było. Tu bliżej. Tu się pokorkowało. Nie wiem, co się zrobiło.
Trzymaj się lewej strony.
No, tam są miejsca, ja tam wjadę. Tylko kwestia, moi drodzy, tutaj wjazdu. Zobaczcie. Jeden i przed nim kolejny. Dobra. Odczopowało się. A nie, o co tam chodziło? Cofał pewnie któryś. Bo tu wszędzie, tu i tam z tamtej strony na prawo lusterko trzeba cofać. O, a ten co będzie kombinował? A, to będzie wjeżdżał. To Węgier jakiś.
Po 60 metrach lekko prawo, RD Fortezą.
A pierdzielę. No nie, no ja pierdzielę. Oj, ja myślałem, że on będzie cofał, a to ten się tutaj wysunął, żeby wjechać tutaj w tą szczelinkę. Także tego po prawej będę musiał puścić. Dobra, wlazł. Dobra, i teraz ja.
Lekko prawo, RD Fortezą.
Trzeba bardzo ostrożnie jechać, bo powiem wam, że tutaj jest ciasnawo. Na tyle ciasno, że ten tył, jak jeszcze jest ośka podniesiona, on bardzo, bardzo mocno ścina. No teraz zobaczymy. Ten będzie chyba tutaj cofał. Tak czy nie? Czy tam dalej? No chyba tam dalej pojedzie.
Po 150 metrach skręć w prawo.
Także on sobie tu cofnie, ja też sobie tutaj cofnę. I tutaj zostaniemy. Ok. No, tu jest na prawe lusterko i na to prawe lusterko, wiecie, jest tak sobie, tym bardziej, że jest ciemno, kurczę, jeszcze nie świecą się światła, powinny już, bo tutaj ogólnie to się świecą światła. Ojku.
No i po nim ja pojadę. On się tu ustawi, powygina się jeszcze. Jeszcze się pewnie poprawi. No i ja po nim. A właśnie, przez chwilę lało, ale to tak lało, że aż wiecie, o sufit mega, mega, mega pukało. O dach. W każdym razie ruszamy. 6 rano, nawet 6:30. I śmigamy, moi drodzy, na granicę z Hiszpanią. No, wy tego nie widzicie, ale wam opowiem. Mijamy miejscowość Wię nad Rodanem. Teraz wbijemy się na most. I zaraz za mostem po lewej stronie zobaczę, czy będzie podświetlona taka fajna, taki domek będzie podświetlony. Czasami go z tej strony widać, a jest ciemno. Także mam nadzieję, że się uda go zobaczyć. Teraz wchodzimy na most. A, jest po lewej stronie na biało. Z tej perspektywy go tylko widać, jak jedziemy. Teraz zobaczycie. O, już go widać. Taki pałacyk troszeczkę. Deszcz, kurde, pada. A tutaj mamy nabrzeże. Proszę bardzo. On ładnie wygląda prawdopodobnie od strony brzegu. Gdyby człowiek stał nad rzeką, o właśnie, to można by było zobaczyć, jak on fajnie wygląda. Zrobiło się już w miarę widno. No i co teraz? Przed nami chmury. Przestało padać na szczęście. Także to, co najgorsze, już minęło, ale jestem troszeczkę zaniepokojony, dlatego że jak Lyon się mija, to powinna się zmienić pogoda. A tutaj do Lyonu się zbliżałem i właśnie tam było to, co widzicie w lusterku, ale przed nami wcale nie jest lepiej. Może się to wszystko rozmyje. I teraz mam taki plan, że będę jechał na jedną taką formalną pauzę, czyli gdzieś tam sobie stanę tak, żeby do Figueres mi zostało mniej niż 4,5 godziny. A wiadomo, przed Figueres mamy jeszcze La Jonquerę, także tam sobie stanę i zrobię zakupy, też z godzina pęknie. No i później zrobię chyba 20 km jest do Figueres. No i zostaniemy tam, zatankuję, najpierw trzeba zatankować minimum 200 litrów, żeby stanąć na darmowym parkingu, albo na tym parkingu za siatką, który jest nowy, 250 litrów. Także 13, na 15 powinienem być na parkingu. Już. O 15. W sobotę. I teraz tak, 15 w niedzielę i 15 w poniedziałek, to jest 48 godzin. Czyli 45 godzin minęłoby o 12 w poniedziałek. No a wiadomo, że ja ruszę szybciej niż o 12, to będzie dobry czas, żeby stanąć i nie przekroczyć 45 w pojeździe. A, z takich ciekawostek to powiem wam, że wczoraj było, kurczę, zebranie klasowe z mojego liceum, do którego uczęszczałem. To kiedyś to się nazywało liceum zawodowe, tam było też technikum samochodowe, bo to była szkoła samochodowa. I to był zespół szkół w ogóle, bo tam to się mieściło dla pracujących, tam po obiedzie przychodzili i tak dalej. I to było wtedy dwudziestolecia PRL. <laughs> Taka nazwa była. No teraz nie wiem, chyba jakoś inaczej się nazywa. Na pewno inaczej. W każdym razie był mój profesor, pan Proszczyński, pierwszy trener Marcina Gortata w koszykówkę. Ktoś, kto się orientuje i porusza w świecie koszykówki, to wie, o czym mówię. Także pan Proszczyński był, którego serdecznie pozdrawiam. No i oczywiście kilkunastu, tam 10 to na pewno chłopaków z mojej klasy. No wiadomo, wszyscy już mają teraz po 57 lat, także jak byliśmy w szkole, to każdy młokos, a teraz już są większość pewnie mężami, ojcami, dziadkami. Także czas mija. Połączyłem się z nimi, oni ze mną, bo prosiłem na WhatsApp. Także troszeczkę była ta pikseloza jednak tutaj na tym burgu, ten zasięg był bardzo słaby. Ale powiem wam, jak zobaczyłem to, aż klucha w gardle mi stanęła, bo no, z kilkoma chłopakami utrzymuję taki kontakt, że gdzieś tam telefoniczny i tak dalej. Tu pozdrawiam Darka. W Straży Miejskiej pracuje. Jest Tomek, z którym mam bardzo, bardzo takie kontakty, można powiedzieć, na bieżąco.
Ale no niektórych nie poznałem. Nie poznałem. Dopiero taki kolega jak się uśmiechnął, to mówię, kurde, jest Matusz ze Zgierza, kurczę. Były hokeista, grał kiedyś chyba w Borucie Zgierz. Także pozdrawiam cię, Tomek. Irek był, też cię pozdrawiam. Też Gortat, kolejny kolega, ale to już nie koszykarz. No, musiałbym wszystkich wymienić. Niektórych nie pamiętałem w ogóle nazwisk. Spojrzałem na ich twarze i mówię, no nie, nie wiem, coś mi to mówi. Gdzieś tam na końcu języka mam imię, przezwisko, ale no nie kojarzę, no nie kojarzę. Także naprawdę czas mija, pamięć jest jednak ulotna. To tylko 4 lata liceum są jednak, a mimo wszystko, zobaczcie, gdzieś tam udało się zorganizować takie spotkanie, tak naprawdę dzięki Krzyśkowi, też pozdro Krzysiek. On wszystko zorganizował. No szkoda, że nie mogłem być. No, na następne spotkanie ja po prostu zaklepię sobie dzień wolny i trudno. Najwyżej będą w pracy tak kombinować, że no po prostu mam być wtedy w Łodzi i koniec. Już takie spotkania były dwa swego czasu, jak była nasza klasa, taki portal i wtedy zorganizowaliśmy, też to było bardzo, bardzo przyjemne. Teraz jest trzecie spotkanie. Po tylu latach, ja pierdzielę, moi drodzy, 40 lat. 40 lat. O, a tutaj teraz przypływamy, przechodzimy, przejeżdżamy nad ładną rzeką. Nie wiem, czy to nie jest Izera. Nie mam pewności, musiałbym zerknąć tutaj w swoją mapę. No, także ja we Francji, chłopaki w restauracji.